Dobry wieczór, kochani, witajcie. Jak wspaniale mieć Boga, który jest moim Ojcem. Oprócz tego, że Bóg jest Stwórcą, o czym przekonuje nas Boże Słowo, to również jest Ojcem dla tych, którzy przez wiarę przyjęli Jego Syna, Jezusa Chrystusa. Niestety często zdarza się, że dziecko, które w domu miało bardzo zły obraz swojego ojca, w to dorosłe życie wchodzi z takim przeświadczeniem, że ojciec jest zły, że ojciec mnie zaniedbał. I rzeczywiście to jest duża blokada, to jest duża przeszkoda. Ale chciałbym ku pocieszeniu, dla pocieszenia powiedzieć, że wielu było takich, którzy miało naprawdę traumatyczne dzieciństwo, a jednak odnaleźli radość wynikającą z wiary w Pana Jezusa Chrystusa i z tego, że Bóg przez tą wiarę stał się ich Ojcem. Kochani, człowiek jest stworzeniem Bożym od urodzenia, ale od urodzenia nie jest dzieckiem Bożym. Biblia przekonuje nas w Ewangelii według świętego Jana, w pierwszym rozdziale, że Bóg dał prawo stać się dziećmi Bożymi tym, którzy uwierzyli w imię Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, którzy przyjęli Go przez wiarę do swojego życia i postanowili Go naśladować. Bóg dał prawo stać się dziećmi Bożymi tym, którzy narodzili się na nowo z Bożego Ducha, których Duch Boży prowadzi, i ten Duch świadczy wespół z duchem ludzi odrodzonych, że są dziećmi Bożymi. Bóg poświadcza takim ludziom w sercu, że tymi dziećmi są. Kochani, jak wspaniale mieć Boga, który jest także naszym Ojcem, który jest dobry, który jest troskliwy, który nas wychowuje, który nie jest obojętny na nasze potrzeby i na nasze życie. On aktywnie bierze udział w naszym całym życiu. Taki jest Bóg. Bóg, który jest Ojcem. I to jest bardzo bliska, intymna relacja. Ale ta relacja może powstać tylko wtedy, kochani, kiedy człowiek uwierzy, że Jezus jest Synem Bożym, że Jezus umarł i zmartwychwstał dla odkupienia naszych grzechów, dla przebaczenia naszych grzechów. Tylko wtedy taka więź między człowiekiem a Bogiem może się nawiązać. Kochani, Pismo Święte w wielu miejscach wskazuje nam, jak łaskawy i miłosierny jest Bóg dla swoich dzieci, jak wspaniale je prowadzi, jak dokłada starań, abyśmy szli właściwą drogą, abyśmy z niej nie zboczyli. Chciałbym Cię już dziś zachęcić do tego, abyś na Boga spojrzał czy spojrzała inaczej. Bo jeśli nawet uznajesz, że Bóg Cię stworzył, że nie jesteś dziełem przypadku, ale że rzeczywiście stworzył Cię Bóg, to żeby osiągnąć tą relację między Tobą a Bogiem, jako dzieckiem a Ojcem, potrzebna jest zbawienna wiara. Potrzebne jest to przeświadczenie i ta pewność, że krzyżowa ofiara Jezusa gładzi Twój grzech, daje Ci przebaczenie, a Jego zmartwychwstanie daje Ci nadzieję życia wiecznego. Bez tego, bez upamiętania, bez zrozumienia, że Twoje życie, tak jak i moje, wcześniej było złe i godziło świętość Boga, człowiek nie może przyjąć usprawiedliwienia, które daje Jezus, bo nie uzna, że jest mu ono potrzebne. A tylko wtedy, kiedy człowiek zrozumie, że jest zgubiony bez Chrystusa. Tylko wtedy człowiek może przez wiarę przyjąć to usprawiedliwienie. I do tego chciałbym Cię dzisiaj zachęcić, bo wiara w Pana Jezusa daje Ci możliwość relacji z Bogiem jako ze swoim Ojcem. I nawet jeśli w Twoim życiu może nigdy nie było tej właściwej relacji z Ojcem, może nigdy tego nie doświadczyłeś czy nie doświadczyłaś, to mogę Ci obiecać, że ten Ojciec, który jest w niebie, jest Ojcem idealnym. Jest Ojcem, który w niczym nie przypomina tego, który Cię zawiódł. Ten niebiański Ojciec Cię nie zawiedzie.
On da ci radość w tym życiu, ale przede wszystkim będzie cię prowadził, wychowywał, kształtował i pomagał w tym życiu, ale z nadzieją życia wiecznego. Chciałbym do tego dzisiaj cię zachęcić, aby ta relacja, która może do tej pory nie była tak bliska z Bogiem w twoim życiu, aby nabrała zupełnie innego wymiaru. Niech Bóg cię w tym błogosławi. Pozdrawiam cię.